Administrator w WhistBoard to rola odpowiedzialna przede wszystkim za zarządzanie kontem w aplikacji oraz za przypisywanie operatorów do poszczególnych zgłoszeń. Wyświetlany ekran jest dashboardem, który stanowi podsumowanie aktywności użytkowników oraz sygnalistów. Znajdują się tutaj statystyki dotyczące ilości dokonanych zgłoszeń, ich statusy oraz rodzaje zgłoszeń zaraportowanych z podziałem na kategorie. Dashboard to takie duże podsumowanie wszystkiego, co się dzieje w aplikacji w ramach danego konta. Teraz przechodzimy do listy strumieni, czyli widoku unikalnego dla administratora. Jest to miejsce, gdzie definiujemy tak zwane kanały zgłoszeniowe, czyli kanały, skąd zgłoszenia sygnalistów trafiają do naszej aplikacji. Strumień to takie nasze źródło zgłoszeń, które teraz sobie zdefiniujemy. Zakładanie kanału uwzględnia między innymi nadanie mu nazwy, opisanie, czemu on służy, oraz wybór domyślnego języka formularza dla sygnalisty. W następnym kroku musimy zdecydować, czy sygnaliści mają definiować kategorię swojego zgłoszenia, jakiego rodzaju zgłoszenia chcemy przyjmować oraz jaki nagłówek ma się wyświetlać sygnalistom podczas wypełniania formularza. Aplikacja posiada gotowy zestaw takich nagłówków, które można sobie swobodnie wybrać. Aby nie marnować Państwa cennego czasu, pokażemy teraz strumień, który w całości został już przez nas zdefiniowany. Kategorie mogą być widoczne dla sygnalisty, ale nie muszą. Kategorie w naszej aplikacji są odgórnie zdefiniowane i dzielą się na podkategorie, które doprecyzowują treść zgłoszenia. Jeżeli kategorie nie będą widoczne dla sygnalisty, wówczas będą one dostępne jedynie dla operatorów, którzy zajmując się zgłoszeniem będą je klasyfikować. Poza widocznością kategorii można również określić, czy jej wybór ma być dla sygnalisty obowiązkowy, czy też nie. Aplikacja WhistBoard umożliwia wybór zgłoszeń dostępnych dla sygnalisty: anonimowe, poufne albo jawne. Każdy tryb można zdefiniować pod kątem komunikatów wyświetlanych sygnaliście oraz w zakresie dokumentów do pobrania. Co warte podkreślenia, w trybie anonimowym sygnalista nie udostępnia organizacji żadnych swoich danych. Aby zobaczyć to w praktyce, zachęcamy do zapoznania się z filmem dotyczącym formularza sygnalisty. Po omówieniu strumieni, czyli kanałów zgłoszeniowych w WhistBoard, przejdźmy do omówienia wyglądu listy zgłoszeń z perspektywy administratora. Ten widok jest unikalny dla tej roli. Aplikacja posiada specjalny system powiadomień oraz zestaw filtrów ułatwiających poruszanie się po liście zgłoszeń. Wyszukiwać zgłoszenia administrator może według kategorii, strumieni, statusów zgłoszeń, a przede wszystkim według operatorów. Administrator ma również możliwość pobrania raportu podsumowującego zgłoszenia. Jego widok na zgłoszenie jest ograniczony, widzi on jedynie podstawowe informacje związane ze zgłoszeniem.
Główną funkcją administratora jest przypisywanie operatorów do zgłoszeń. Brak operatora jest bardzo jasno komunikowany przez aplikację. Gdyby nasz administrator pełnił również rolę operatora, co jest jak najbardziej możliwe, mógłby on podejrzeć treść zgłoszenia w trybie Read Only albo dodać samego siebie jako operatora. Jednak w tym demo prezentujemy administratora bez roli operatora. Nowo dodany operator od razu pojawia się na ekranie jako przypisany oraz otrzymuje od aplikacji automatyczne powiadomienie o przydzielonym mu zgłoszeniu. Operatora można zmienić w trakcie postępowania. Wystarczy, że administrator po kliknięciu na ikonę wybierze innego z dostępnej listy. Kolejnym unikalnym dla administratora widokiem jest lista, na której widać wszystkie osoby z dostępem do konta. Na prezentowanym koncie jest jeden administrator oraz jeden operator. Jak wspominaliśmy wcześniej, role te można ze sobą łączyć. W tym widoku można również dodawać nowe osoby do konta. Wystarczy podać imię, nazwisko, adres e-mail, a przede wszystkim wybrać rolę, jaką ta osoba ma pełnić na koncie. Po uzupełnieniu tych danych nowy użytkownik otrzyma automatyczną wiadomość z systemu z zaproszeniem do ustanowienia hasła. W panelu Lista użytkowników administrator może również skontaktować się z danym użytkownikiem, dezaktywować konto oraz edytować dane danego użytkownika, np. w przypadku zmiany nazwiska czy zmiany adresu e-mail. Dane konta to kolejny panel dostępny tylko dla administratorów. W tym oknie administrator może ustanowić dodatkowe powiadomienie nadzoru. Oznacza ono, że przy formularzu sygnalisty pojawi się okno z informacją o powiadomieniu, które trafia do organu nadzoru, np. zarządu, wspólników, w momencie wysłania zgłoszenia. To administrator definiuje, na jakie adresy e-mail takie powiadomienie ma trafić i jaka treść ma się wyświetlać sygnaliście w formularzu. Dzięki tej opcji sygnalista może także oznaczyć, że zgłoszenie może dotyczyć osób obsługujących aplikację. Ostatnim elementem danych konta jest opcja uruchomienia weryfikacji dwuetapowej. Po jej włączeniu każda osoba chcąca zalogować się do konta będzie musiała uwiarygodnić swoją tożsamość przy pomocy narzędzi typu Microsoft Authenticator. Po ustawieniu wszystkich zmiennych administrator zapisuje wprowadzone zmiany. Ostatnim oknem dostępnym dla administratora jest pomoc, dzięki której administrator może zgłosić błąd w funkcjonowaniu aplikacji bezpośrednio do jej twórców.